Hejka, witajcie na moim kanale Śladami Pysi. Dzisiaj będzie krótki lub dłuższy vlog z dzisiejszego dnia. Dałam już Pysi śniadanko, Joserę. Dostałyśmy z wymianki. I teraz to jest śniadanko Pysi. I Pysi bardzo posmakowała ta Josera. Oczywiście idzie tam na łóżko zjeść. Tutaj jeszcze ma y, taką karmę, ale ona tak średnio ją lubi. Więc damy jej po prostu tą. Tutaj ma jeszcze wodę. Idę zobaczyć, co tam Pysia robi. Je. Co Pynia jesz? Joserę. I właśnie Pysia y, zjadła nie wszystko, ale mało zostawiła. Może, może teraz tą zje. Y, po prostu może już nie jest głodna, albo potem pewnie zje. Teraz y, je trochę tych dużych granulek. Więc trochę tej, może tutaj jej trochę dam tego. I sobie potem zje. A ja potem do Was wrócę, jak będę się z nią bawić. Pysia właśnie wygląda przez okno. Ostatnio lubi sobie właśnie patrzeć, bo tam mają kotki taki domek i ona tam sobie patrzy. I zaraz y, dam jej zabawkę na inteligencję i się pobawi. Tak, Pyniuś? Co ty tam masz? Nie ma kotka. Ja już mam e, przygotowaną tą zabawkę e, i wsadzę mm, takie smaczki. Tutaj Pysia już e, się niecierpliwi. Wsadzę. Kupiłam te smaczki na Zooplusie. Tam Pynia już chce. No chodź, Pysia. Chodź. Na początku, jak Pysia taki, tak pierwszy raz, to w ogóle nie mogła wyjąć, a teraz po prostu zasuwa. Już ma rozpracowane. Chcę jej właśnie też kupić matę węchową, ale u nas nigdzie nie ma w zoologicznych. Nigdzie jeszcze stacjonarnie nie widziałam. A przez internet są strasznie małe. No i sobie daję radę.
W ogóle te treserki są bardzo fajne, jest ich bardzo dużo. Jeszcze jej tutaj dam. Stwierdziłam, że teraz e, się pobawię tym szarpakiem. Pysia go bardzo lubi. On jest ze sklepu Dog and Rabbits Accessories. Tutaj Wam się wyświetli nazwa. Serdecznie do niej zapraszam. No i teraz się z Pysią poprzeciągamy i od razu uprzedzam, że Pysia będzie warczeć, ale to nie dlatego, że jest agresywna czy coś, tylko po prostu zawsze jak mm, się z nią tak bawię, to ona warczy. Nie wiem czemu, po prostu chcę zdobyć szarpaka. Ok, ja już jestem po zabawie, bawiłam się jeszcze długo, ale nie będę wszystkiego nagrywać. Naprawdę bardzo polecam. Szarpak jest rozciągliwy, wytrzymały, więc właśnie jak macie większego pieska, to na pewno ten szarpak za dużo nie ucierpi. Tak jak Pysia po prostu uwielbia rozszarpywać i po prostu po takim szarpaku już nic nie zostaje, a ten naprawdę wytrzymuje, więc polecam. Wystarczy, że wejdziecie na Instagrama, właśnie tutaj Wam się jeszcze wyświetli nazwa i po prostu zamówicie i będziecie mieli taki super szarpak. Są też inne kolory. Ok, i postanowiłam, że w tym vlogu nagram też, co mam w organizerach dla Pysi. Mam e, trzy organizery ze smaczkami. Niedługo pewnie zawartość się powiększy, bo jeszcze robię jedną wymiankę ze śladami Shih Tzu i też mam o wiele więcej tych rzeczy mm, takich na sztuki, tylko właśnie nie mam w organizerach, tylko to będzie właśnie dla śladami Shih Tzu. Ja już pokazuję, co mam w pierwszym organizerze. E, tu mam głównie ciastka. Tutaj się otwiera. E, w pierwszej takiej przegródce mam takie śmieszne ciasteczka, takie dość dziwne. Nie wiem, e, ile kosztowały, bo ja je kupiłam na wagę w Maxi Zoo. Dalej mamy takie z Winston. Tak, z Winston. Dalej mamy markizy, no niestety z Pedigree. Ja jej daję bardzo rzadko. Dalej mamy takie ciasteczka ze szpinakiem, trzy.
Tutaj mi się przypołowiło. Jeszcze takie inne, nie wiem, z jakimś tam innym nadzieniem. Też takie większe. I takie kółeczko z łapką. Potem to poukładam. A tutaj mamy więcej ciasteczek. Tutaj Pysia już chce. No i mamy ten woreczek. Mamy takie żółte kółeczka z Winstona. Takie kółeczka z ActiPet dostałam je z wymianki. Takie rybki z Winstona. Takie markizy z Winstona. Takie jeszcze ciasteczka. Nie wiem skąd są, bo dostałam z wymianki. No i to chyba wszystko. Więc w tym organizerze to już by było na tyle. Dalej mamy bardziej takie mięsne smaczki. Tutaj Pysia, żebyś nic nie porwała mi. W pierwszej mamy taką czekoladę. Została mi już połówka, bo były dwie takie. Mam jeszcze jedną. Dalej mamy taką dużą szczoteczkę dentystyczną, która czyści ząbki. Dalej mamy dwa takie paseczki z kurczakiem. Nie wiem skąd są, bo dostałam je. Dalej mamy taki, który kupiłam na sztuki w zoologicznym. Tutaj Pienia już chce go. Pienia, idź. Dalej mamy dość sporo sandwichy. Te grube są z Wolfa, a te cieniutkie kupiłam na sztuki. I tutaj jeszcze mamy taki malutki kawałek rodeo, to jej teraz dam. Też jej daję bardzo rzadko. Ok, dalej mamy dwa fileciki z kurczaka. Dalej taka kosteczka. Dalej taka kosteczka. Jeszcze taka kosteczka wapienna z mięskiem. Jeszcze mam trzy takie kosteczki z Luculusa. Chyba z kurczakiem i łososiem. Ja oczywiście liżę. I jeszcze pięć szczoteczek. Dwie czerwone, dwie takie jasne i jedna zielona. To są takie malutkie, a tutaj mam taką większą. I to tyle. Jeszcze tutaj zaraz Wam pokażę. Ok, tutaj mamy dwie takie jakby kiełbaski, dość twarde z Maced. Dwa takie paseczki z kurczakiem z Dogwaya. Taki przysmak chyba też z Maced. Dalej taki bardzo fajny gryzak z Fish for Dog.
Dalej takie serduszko z mięskiem. Takie uszko z mięskiem. Tutaj mam pnia, oddaj. Tutaj muszę ją wziąć, bo ona na serio zaraz coś porwie. Chodź, Pysia. Pysia. Dobra, przepraszam za nią. Pysia, <laughs> oddaj! Co robisz, Pynia? Zaraz ci coś dam. E, takie dwa patyczki wapienne owijane mięsem. I już ostatnią rzeczą taki mniejszy z mięsem z kurczakiem. Dalej mam taki. I tutaj już są bardziej takie mniejsze. Oczywiście woreczek. Mamy takie mięsko. Została nam ostatnia sztuka. Dalej taka szprotka, Pysia je bardzo lubi. Dalej takie ciasteczka w kształcie różnych zwierzątek. Dalej taki przysmaczek na ząbki. I tutaj są takie treserki. Ja sama pokroiłam. To są po prostu sandwicze pokrojone przeze mnie. Dalej już tutaj resztka treserek z Maced. I jeszcze trzy takie z Pedigree. Nie wiem, bo dostałam je z wymianki. I już końcówka treserków z Boscha o smaku jabłka. Dalej taka fajna kosteczka wapienna z mięskiem. I tutaj, i tutaj są treserki z Trixie. Takie ciemne i jasne. I dam Pysi mm, kawałek tego ciasteczka. I na pod spodem mamy ciasteczka w kształcie serduszek. Takie ciasteczka, drops jakby. E, I takie kolorowe. I takie kosteczki. Wiem, że te ciasteczka są bardzo niezdrowe, bo mają dużo barwników, ale e, większość dostałam. I to już wszystko, bo mam e, tylko trzy organizery, ale planuję kupić jeszcze czwarty, e, bo właśnie po wymiance z śladami Shih Tzu pewnie dużo smaczków dojdzie. Ja już idę na trzeci spacerek w tym dniu. Nie nagrywałam tych poprzednich, ale teraz nagram i pewnie będę miała flash, bo jest strasznie ciemno, chociaż jest po szesnastej. Ja już jestem na spacerku, tutaj jest Pysia. I teraz Wam y, dam szybkie tempo.
Ja już właśnie przed chwilą wróciłam ze spacerku. Byłam około trzydzieści minut, ale po prostu nie nagrywałam tego wszystkiego. I Pysia już sobie odpoczywa po spacerku ze swoim pluszaczkiem. Ona właśnie z tym pluszaczkiem lubi spać. I zaraz dam jej obiadek. Teraz dam jej obiadek. Dostanie taki pasztecik z tropi. Na razie troszeczkę, bo to będzie też taki tester, bo jeszcze nigdy takiego nie jadła. On ma trzysta gram, dostałam go od Śladami Luny z wymianki. Tutaj już Pysia zagląda i ja go nałożę. Tak wygląda po otworzeniu. Myślę, że zje, bo właśnie ona takie lubi. Nie lubi takich, gdzie jest taka galaretka. Tutaj aż tej galaretki tak dużo nie ma, więc mam nadzieję, że zje. Dam jej na razie tyle i zobaczymy, czy zje. Myślę, że jej posmakował, bo zaczęła jeść. Jak zje, to jeszcze dam jej dokładkę. O, i jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że ona już zjadła tą dżoserę, bo właśnie pierw zostawiła, ale potem przyszła i zjadła. No i wylizała miseczkę i zaraz jej jeszcze dołożę. No i Pysia bardzo dużo zjadła, więc jej bardzo posmakował. Jeszcze może dostanie na kolację albo jutro. Na kolację pewnie zje suchą karmę, bo zawsze na kolację ona je suchą. Więc pewnie jutro na śniadanko lub na obiadek dostanie dalej ten pasztecik. Ja już myślę, że to będzie koniec tego vloga. Już nie będę nagrywała wieczoru, jak jej daję kolację. Myślę, że będą jeszcze vlogi. Ja już się z Wami pożegnam i jeszcze mam do Was prośbę, żebyście w komentarzach pisali e, pomysły na filmy i pytania do Q and A, bo chcę nagrać kolejne Q and A, więc ja już się z Wami żegnam. Pa!